Serdecznie witam Państwa na wieczorze jubileuszowym z okazji 80-lecia Miejskiej Biblioteki Publicznej. Oczywiście w swoim imieniu i w imieniu całego zespołu pracowników Miejskiej Biblioteki. Jest nam niezmiernie miło witać tak znamienitych gości. Bardzo się cieszymy z obecności panów prezydentów. Serdecznie witam pana prezydenta Rafała Zagozdona i pana prezydenta Waldemara Wędrowskiego. Miło nam również, że swą obecnością zaszczycił nas przedstawiciel powiatu, pan sekretarz Jerzy Kowalczyk. Serdecznie witam Państwa radnych, radnych samorządu miejskiego i powiatowego. I jak zwykle gorąco dyrektorów instytucji kultury, dyrektorów placówek oświatowych i pracowników tychże jednostek. Dziękuję, że Państwo zaszczycili nas swą obecnością. Tym bardziej się cieszę, że jest to owoc naszej współpracy. Współpracuję. Bardzo serdecznie witam pana prezesa Tadeusza Firutę, panią prezes Mariannę Przewoźnik, prezes Stowarzyszenia Dzieci, Rodzin Dzieci i Osób Niepełnosprawnych. Jest mi bardzo miło gościć również panią prezes Stowarzyszenia Tomaszowski Uniwersytet Trzeciego Wieku. Witam oczywiście wszystkich Państwa, nie tylko jako gości tego koncertu, ale również jako naszych czytelników. Bo jak wydaje mi się, wszyscy, którzy tutaj są, którzy przybyli w ten jesienny wieczór, albo kiedyś byli, albo są teraz, a jeżeli nie, to na pewno w przyszłości będą naszymi czytelnikami. Tak się składa, że na jakimś etapie życia zawsze ta publiczna biblioteka, ten powszechny dostęp do książki dla każdego jest potrzebny. Nie ma takiego krezusa, który nawet nie wiem, jak miałby wielki księgozbiór, żeby był on samowystarczalny przez całe jego życie. Pozwólcie Państwo, że na koniec przywitam najmilszych gości, nasze drogie koleżanki, które, jak niektórzy w cudzysłowie mówią, są już stypendystkami ZUS-u.
Nasze emerytowane koleżanki na czele z panią dyrektor Krystyną Misiurską. Pani Krysia była kierownikiem biblioteki od 53 do 73 roku. Witam panią Anię Ogórek, która dyrektorowała dalej między 73 a 2003 rokiem. Te kadencje, jak widzicie Państwo, były bardzo długie. Ja już nie mam takiej szansy ze względu choćby na wiek. Witam również panią Marię Kowalską. Dziękuję, że pani zawsze do nas przybywa, mimo wieku i zdrowia. Pani Maria, pozwólcie Państwo, że przedstawię, jest siostrą naszej patronki Teresy Gabrysiewicz-Krzysztofik. Oczywiście my odwołujemy się tą datą i tym dzisiejszym koncertem do okresu, kiedy pierwsza instytucja powstała w mieście, w tym samorządzie miasta po wyzwoleniu. Było wtedy niewiele takich światłych, że tak powiem, samorządów miejskich, bo tych bibliotek powszechnych w Polsce wtedy, w tym okresie, kiedy powstała nasza, to było zaledwie 40 na całą niepodległą Polskę. Także wydaje mi się, że ta decyzja zarządu, ówczesnego zarządu miasta, stawia nas naprawdę w świetle bardzo dobrym. Oczywiście historię biblioteka podzieliła los innych zbiorów i bibliotek w czasie II wojny światowej. Była całkowicie zniszczona, spalona, ale tak jak mówię, odbudowaliśmy się i dzisiaj, myślę, stanowimy placówkę, która, jak widać chociażby po przybyciu Państwa, jest taką instytucją kultury, która na naszym tutaj terenie, w naszym regionie, wydaje mi się, ma olbrzymie znaczenie. Dziękuję jeszcze raz wszystkim Państwu. Nie będę może przedłużać. Cała historia biblioteki jest na stronach internetowych. Oczywiście te wszystkie dokumenty, na które się powołujemy, są w archiwach. Na pewno czekają jeszcze na głębsze opracowanie, bo na razie do historii naszej placówki są małe przyczynki, najlepiej są opracowane okresy przedwojenne, powojenne, ale wydaje mi się, że przed nami jeszcze trochę pracy i uda nam się to zrobić. To może tyle.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę na ręce pani dyrektor w imieniu władz samorządowych miasta przekazać najserdeczniejsze życzenia.
Oddam głos.
Życzenia te również kieruję do wszystkich pracowników Biblioteki Tomaszowskiej, również do byłych pracowników.
I do wszystkich sympatyków bibliotekoznawstwa, biblioteki i czytania książek. Pani Ewa Adamska, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tomaszowie Mazowieckim. Prosimy przyjąć serdeczne gratulacje oraz wyrazy uznania z okazji 80-lecia istnienia Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tomaszowie Mazowieckim. W tym szczególnym dniu dziękujemy Pani oraz wszystkim dotychczasowym i obecnym pracownikom biblioteki za dokonania i zaangażowanie w upowszechnianiu kultury, edukacji i propagowania czytelnictwa. Miejska Biblioteka Publiczna jest od 1928 roku jedną z najbardziej znaczących i aktywnych instytucji kultury w naszym mieście. Pomimo wielu transformacji i przeszkód, bibliotekarze i pracownicy tej placówki tworzyli i udostępniali księgozbiór, organizowali kluby dyskusyjne, konkursy i spotkania autorskie. Dzisiaj w świecie, w którym dominuje kultura obrazu i zalew informacji, misja Biblioteki Publicznej jest wyjątkowo trudna, ale też wyjątkowo ważna. Wasza placówka zmaga się z wieloma problemami, ale wiemy, że robicie wszystko, aby wyzwaniom współczesnego świata sprostać, a mieszkańcom Tomaszowa zapewnić dostęp do wiedzy i informacji. Nie byłoby to możliwe bez zaangażowania i trudu kolejnych dyrektorów, bez uporu, pomysłów i mrówczej pracy obecnego zespołu. Raz jeszcze gratulujemy profesjonalizmu i życzymy Pani i Pani współpracownikom oraz przyjaciołom biblioteki wielu sukcesów, satysfakcji z podejmowanych działań, radości i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym.
Proszę Państwa, ja dziękuję ślicznie. Oczywiście, jeżeli ktoś z Państwa...
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, piękny jubileusz, 80-lecie. Powiat tyle nie istnieje tyle lat, co biblioteka. Miejmy nadzieję, że dotrwa do 80-lecia. Natomiast nasza współpraca z Miejską Biblioteką Publiczną rzeczywiście została ściśle nawiązana od początku powstania powiatu tomaszowskiego. Cieszymy się z tej współpracy. Dziękujemy za to, że Miejska Biblioteka Publiczna pełni również funkcję powiatowej biblioteki publicznej z licznymi oddziałami. I korzystając z tej okazji chcieliśmy serdecznie podziękować za tę pracę, życzyć wszystkim Państwu wszystkiego dobrego, jak najlepszych rezultatów z pracy Waszej zawodowej, sukcesów w tej pracy, a w życiu osobistym wszelkiej pomyślności dla Pani Dyrektor i dla wszystkich Państwa pracowników. Pani Dyrektor, pracownicy Miejskiej Biblioteki Publicznej imieniem Teresy Gabrysiewicz-Krzysztofik w Tomaszowie Mazowieckim.
Proszę przyjąć serdeczne gratulacje z okazji pięknego jubileuszu 80 lat owocnej działalności na rzecz rozwoju i unowocześnienia biblioteki, rozszerzania oferty czytelniczej oraz różnorodnych form wzbogacania języka i popularyzacji piękna słowa pisanego. To jest to powód do dumy i satysfakcji. Na szczególne uznanie zasługują Wasze inicjatywy zmierzające do aktywnego uczestnictwa w działalności kulturalno-oświatowej powiatu i miasta. Systematyczna współpraca z lokalnymi stowarzyszeniami, placówkami, innymi bibliotekami, środowiskiem szkolnym i studenckim daje wspaniałe owoce w postaci organizacji akcji czytelniczych, konkursów i spotkań okolicznościowych. Pragniemy Pani oraz wszystkim bibliotekarzom miejskim i gminnym realizującym zadania Biblioteki Powiatowej gorąco podziękować za wielkie zaangażowanie i trud włożony w codzienną pracę. Przekazując jednocześnie najserdeczniejsze życzenia dalszych sukcesów zawodowych, wdzięczności czytelników i pomyślności w życiu osobistym. Ten list został podpisany przez przewodniczącego Rady Powiatu pana Andrzeja Barańskiego, pana wicestarostę tomaszowskiego Karola Stronia i pana starostę tomaszowskiego Piotra Kagankiewicza.
Ponieważ to są życzenia od powiatu, to odbierzemy te życzenia wspólnie z instruktorką, która zajmuje się, opiekuje się bibliotekami gminnymi naszego powiatu, panią Moniką Koselak.
My tradycyjnie chcieliśmy przekazać na rzecz Biblioteki Miejskiej dwa piękne albumy, które będą mogły być wykorzystywane w codziennej pracy. Proszę bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy za każdy zbiór, za każdą książkę, która powiększa nasz zbiór. Oczywiście.